Dzień dobry moi drodzy, lub dobry wieczór, w zależności od tego, kiedy to akurat oglądacie. A dzisiejszy odcinek to w sumie taki odcinek ciekawostka, ponieważ chciałbym wam zaprezentować na nim czołg warty wszystkie pieniądze, które tylko posiadacie, bądź nie. To jest też mniej więcej powodem, dlaczego wielu z nas niestety tego pojazdu nie zdobędzie, przynajmniej teraz, bo podejrzewam, że kiedyś może jeszcze pojawi się w sprzedaży, ale oferta, w której jest obecnie, jest co najmniej dziwna i trochę zabawna. Dobrze, no zaczynam ogólnie trochę nietypowo, bo od zakończenia bitwy, no ale chciałem tylko zwrócić uwagę, że dostałem dwie łapki w dół, chyba za sam fakt posiadania tego pojazdu, aczkolwiek na koncie prasowym, bo na swoim głównym go nie mam. I raczej jestem pogodzony z tym, że nieprędko albo nigdy nawet go tam mieć nie będę. Także dwa słowa, nie więcej o tej ofercie, bo chciałbym się skupić przede wszystkim na samym pojeździe w tym odcinku, porozmawiać, co tak naprawdę tracimy, czy mamy prawo narzekać, że go nie będziemy mieli, czy po prostu no dobrze, że go nie mamy, bo jest słaby, no to się okaże w praniu, tak? Dobrze, jest dostępny w tym złotym <laughs> losowaniu i czy da się to jakoś zobaczyć te wszystkie? No nie, nie da się zobaczyć tych wszystkich etapów, które po drodze musimy przejść, no ale zobaczcie, jest 500 możliwości, że traficie za 300 golda, 500, że 250, było 500, jest 499, ponieważ wykorzystałem jeden darmowy, ten złoty bilet i was też zachęcam do tego, żeby spróbować, mimo że szanse są nikłe, ale może akurat, kto wie, komuś dopisze to niesamowite szczęście i nawet jak nie dostanie tego czołgu, bo to jest bardzo mało prawdopodobne, to może chociaż jakiś goldzik wpadnie. Na pewno 250 golda za free to jest gwarantowane. W sensie to jest ta najniższa, najczęściej wypadająca nagroda, a może być więcej. Także z jednej strony spoko, że coś do wygrania za darmo, ale z drugiej strony słabe jest to, że no tego czołgu praktycznie nie da się zdobyć za rozsądne pieniądze. No także taka sytuacja. A te bilety są dostępne w sklepie, chyba w zakładce z goldem, jeżeli się nie mylę. Dokładnie. 100 bilecików, takie 430 zł i no patrzcie, wydacie 100 biletów i możecie nawet za te 100 biletów nie wyjść z tego golda 250, nie? No czy no na pewno. No zobaczcie, tam to jest 2000 tych wszystkich śmiesznych ofert do przejścia. Czyli musicie ponad 2000 otworzyć tych biletów, użyć, żeby zużyć te wszystkie nędzne oferty i żeby wam coś lepszego poleciało.
Nie opłaca się, po prostu się nie opłaca. Dobra, idziemy do czołgu. To jest Chieftain Proto. 9. tier. Taki trochę brat Chieftaina MK6, tylko właśnie o tier niżej. I jest on ogólnie bardzo do niego podobny. Działko mamy tu 120 mm. Fajny DPM 2,5K na minutę nam to daje. 9,51 ładowanie, ponieważ ja mam tu penetrację. 400 alfy na podkalibrówkach podstawowych. Na goldzie też mamy podkalibrówki i to jest już 340, więc malutko. Ale hesze bardzo fajne, 515. No i właśnie, są to hesze. 119 penki i z myślą głównie o tych heszach zamontowałem sobie do penetracji, wiecie, ten moduł. No bo 119 penki wystarczy nam, żeby ładnie już przebijać wiele czołgów w bok, w tył, no a nawet niektóre od przodu, zwłaszcza ósemki, jak nas fajnie polosuje. Jeśli chodzi o pancerz, tu szału nie ma, mamy garnek, także wszelkie hulldowny narażają nas na granie, właśnie na dostanie w ten cypel. On jest całkiem pokaźnych rozmiarów, jest prosty do trafienia, także ta sama bolączka co w Chiefie MK6. Mamy garnek, jakby go nie było, to pewnie ten czołg byłby trochę przesadzony. Aczkolwiek nie wiem, czy nawet jarzmo też jakoś nie potrafi dziko wpuścić, bo miałem wrażenie, że czasami obrywałem po jarzmie, ale nie wiem, czy to moje wrażenie, czy tak było naprawdę. Kadłub też górna płyta ok, dolna jest słabiutka. Lecimy do mobilności. A mobilność jest taka nawet nie najgorsza, 42 km do przodu to jedzie, 15 do tyłu, więc nawet nie najgorzej jak na Brytola się cofa, bo to jest ważne, żeby się też szybko potrafić wycofać. No i w sumie chyba tyle z tych ważniejszych informacji. Może sobie z nim pograjmy po prostu i zobaczmy, jak to będzie wyglądało w randomie. O, i wrzucił mnie od razu, wrzucił mnie na topce, więc dobre losowanie. Życzę Wam samych takich, ale jak wiadomo, nie zawsze się takie będą zdarzały. I co? Chciałbym tu pojechać na lewo, chociaż mamy 4 hateki i oni również mają 4 hateki, więc teraz tak myślę, że w sumie może jednak porzucę pomysł jechania na lewo i pojadę do miasta, bo coś czuję, że T77 się obrócił, to ja też tak od razu impulsywnie, wiecie, zawróciłem. Tylko że aby T77, E75 się jeszcze zastanawia. Lew jedzie dzida do miasta. CDCK mają naprzeciwko. O kurde, jak ja dawno tego czołgu w ogóle nie widziałem w bitwach.
Może po prostu dlatego, że nie gram na ósemkach, dziewiątkach, albo też w sumie mało kto nim gra. Bo no sami powiedzcie, jak grać na ósemkach, to pewnie za bardzo CDC-ka się nie spotyka. Dobra, udało mi się podjechać pod górkę. Póki co te 42 na godzinę jakoś nie jest widoczne na moim ekranie. No 37 teraz udało mi się najwięcej wycisnąć z niego, jest 39. No bardzo wolno się rozpędza. Ale daliśmy ładną bombę za 480. Boże, losowanie nas dotknęło, naprawdę. No nie spodziewałem się, że aż tak mocno mu walnę, szczerze mówiąc. O, kalafiorek. Nie wiem, gdzie to poleciało, ale chciałbym temu progowi HEK zaaplikować. Chciałbym mu bardzo walnąć HEK-iem, ale chyba nie będzie to... Ojojoj, coś za 460 się ode mnie odbiło. To jest Skorpion, to na pewno jest Skorpion kampiący. Wolno stojący, nie wiadomo gdzie. M103 jedzie, ale się zatrzymał. Ten padł. Może tego trafimy. Daleko to jest. Wezmę, załaduję goldzika, bo to było daleko. Chciałem mieć pewność. No i co? Ten Skorpion chyba przez chwilę miał spota, tak mi się wydawało, że coś było wyświecone. Fajnie byśmy pojechali od prawej strony na tego CDC-ka może na przykład z tym T77, jakby mi chciał pomóc. Możliwe, że tak będzie. Zobaczmy, czy ten CDC gdzieś tu jest. No był gdzieś, ale o, jest. On chyba używa mózgu, więc jest groźny. Dobra, dałem bombę w tego Tajpaja całego. No i on się cofa, czyli też nie jest głupi. No niestety przeciwnicy tu ogarniają. Nie wyjeżdżają głupio. Trzymają się w miarę, wiecie, w kupie. Atakują z każdych stron. Kiepsko to wygląda, bo właśnie CDC nam wyczyścił plecy. Znaczy sobie. <laughs> Nie wygląda to dobrze, mam na dupie M103. A on może chcieć mi walnąć haekiem, bo no jak każdy Brytol, ten czołg też zbiera haeki mocne w dupę. Także to jest zagrożenie. Oj, niestety nie zdążyłem już nawet strzelić. Bitwa zdecydowanie przegrana. Więcej się tu już chyba nie dało zrobić, niestety. Zobaczmy jeszcze jak wynik. Coś koło 3 koła, jak widziałem. No 2900.
Drużyna się nie popisała. O, no zobaczcie, my, tylko ja i tak naprawdę T77 graliśmy w tej bitwie. Reszta totalna padaka. Topowy czołg E75 zrobił 0. Mówię topowy, no bo był, to jest najlepszy w sumie chyba czołg z tego naszego całego teamku. No E75 to jest wspaniała dziewiątka i naprawdę robi robotę, ale no nie jak jest taki gracz beznadziejny. Lecimy sobie kolejną bitwę. Yukon i znowu na topie mnie rzuciło, a to nie są moje pierwsze bitwy na tym czołgu, to raz, a dwa, że na koncie prasowym nie mam czegoś takiego jak ten preferencyjny dobór graczy. W sensie, że nawet w pierwszej bitwie może mnie rzucić na wyższe tiery, bo tu nie ma tego takiego, tej rozgrzewki, które jest na każdym innym normalnym koncie, że nowy czołg to zazwyczaj te pierwsze nawet 10 bitew potrafi rzucić na topie. No tu niestety takiej taryfy ulgowej nie ma. A dwa, że ja na tym czołgu już bardzo dużo tu grałem, bo od dawna już mam ten czołg na tym koncie. To nie jest tak, że go dostałem parę dni temu, tylko on już jest od kilku miesięcy na tym koncie. Oj, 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 ale popełniłem błąd. Popełniłem błąd, ale też trochę ten Vickers mi przeszkadza, bo nie mogłem się schować przez niego. Czy ja trafię tą BZ? Niestety nie. Niestety nie trafiłem. Ja chyba się przemieszczę gdzie... Chociaż ta BZ teraz ładnie jedzie, ale nie. Conway. O, to był ładny strzał. Taki w sumie no nie spodziewałem się nawet, że to wejdzie, bo Conway lubi dingać tą swoją wieżą. Ale na szczęście weszło, więc jest spoko. Dobra, podjedziemy sobie na tą stronę. Może ten lew będzie chciał jakiś agro zagrać, to byśmy mu walnęli, albo ten Progetto. No ktoś z nich jakby podjechał, to dostanie bombę ode mnie. O, lew boczkiem. No i właśnie to są te haeki, o których mówiłem, nie? No to są te piękne haeczki. Jak ten lew się cofnie, to jeszcze raz dostanie. Tylko że on chyba nie chce. O, to może ten. Dobra, dostał. O Jezu, to jest ten Grand Tank cały. No bez problemu, widzicie, w garnek mnie trafił. W garnek mnie trafił, no i tak to wygląda na tym czołgu, że ten garnek jest przebijany. Bo jest duży, no jest duży i trafić go niestety jest dosyć łatwo. Nad czym ubolewam. Dobra, ten typik chyba... O nie, BZ na mnie jedzie, muszę się na nią odwrócić. Fajnie, jakby ktoś mi pomógł z tą BZ-ką, bo ja mam za mało HP, żeby tak jeden na jeden z nią wygrać.
Ale nie wiem, czy się ktoś chce pofatygować do mnie i mi pomóc. Chyba nie bardzo. Dobra, może tylko lwa dobijemy. Uciekł mi. A BZ znowu pikuje. Głupio trochę piknął. Ale on chyba kogoś tam na dupie ma i dlatego. Chyba dlatego, ale teraz mi dał niestety za darmo tą bombę. Ja tak szukam tego jego boku coś. Ale gościu ogarnia giereczkę. Gościu... O, teraz trochę... Prawie, prawie mi się pokazał, ale to tylko prawie. Grand Tank strzelił, ale nie wiem, czy mu zdąży dać. Dobra, zdążyłem. Oj, ładnie ktoś go dobił. Spróbujmy tą stronę pchnąć, tylko nie wiem, czy ta BZ mi na dupę nie wiedzie. No właśnie, już jedzie. Już kurde jedzie. No jest ryzyko, że ona mi wyjedzie na tą dupę. Dobra, zrobiliśmy tego, ale... Jak ta... O, dobra, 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 jest git. BZ strzeliła. Muszę uciekać przed nią. Ten Vickers niech ją dorwie, coś z nią zrobi. My uciekamy. Ta BZ ma turbo w ogóle. Chyba sobie poradzi tym Vickersem. A jak nie, to ja mu pomogę. Oj, nie polosowało mu. Ojej, a on się schował mi. O, nie trafił, nie polosowało mu, patrzcie, nie polosowało mu w tego Vickersa. Zostało mu trochę HP, ale to dobrze. Wygrana druga i chyba jeszcze zagramy sobie trzecią tak na dobre zakończenie. No i patrzcie, też trójka. Bardzo podobny wynik do tego z poprzedniej bitwy. Zobaczmy jak zarobki. Czy ten czołg dużo zarabia? Chyba nie. Chyba wydaje mi się, że on tak dużo nie zarabia. Miałem tu dopałki do kredytów. No, nie zarabia dużo, nie. Z doładowaniami 66 koła plus 24 doładowania, 71 na czysto. Bez tego, bez doładowań byłoby 50 na czysto, więc raczej dużo on nie zarabia. Nie strzelałem tu za bardzo goldem. Nawet używałem HE-ków, które chyba są darmowe, z tego co pamiętam. Przynajmniej na pewno apeki są chyba darmowe. Na pewno chyba, <laughs> tak. Nie wiem. Apeki są darmowe i HE-ki są darmowe, tak? I za golda tylko płacimy. Po ostatnich tych wszystkich zmianach. No dobrze, ostatnia bitewka. Może teraz rzuci mnie na dyszki. No, jak rzuci mnie na dyszki, to już będzie dużo trudniej. To na pewno. Bo ten czołg nie ma jakiejś świetnej penetracji niestety.
Ale nie, ciągle ósemki. Ale jaki plutonik naprzeciwko, dwie Skody. One są mocne. No i pytanie, gdzie pojedzie mój teamek, bo muszę się z nimi gdzieś zabrać w prawo. Ja bym chciał jechać w prawo. I chyba nawet nam się to uda. No prawie, prawie wszyscy. Jeszcze ten Cise, jak pojedzie, to już... No okej, jest zgodność w teamie, a to najważniejsze. Jedziemy na prawo. No i tu z górki to ten Cifek od razu te 4-2 złapał, także jest dobrze, ale chyba ma tą taką blokadę, że nie może więcej niż 4-2, bo jakoś nie widzę, żeby się nawet z górki bardziej rozpędził. O, chociaż nie, było 4-3. No to może jest w stanie z górki szybciej pojechać. Nie ma tego takiego sztucznego ograniczenia, jak na przykład Centuriony. To jest, one są też brytyjskimi czołgami, więc wiecie. <laughs> Mógł mieć tą cechę wspólną niestety, ale on chyba nie ma. Pytanie, czy coś tu w ogóle będzie. Bo oni mają 4 hateki i to może oznaczać, że pojechali sobie do miasta. Ale dobrze, że nie ma dominacji, bo na dominacji to na tej mapie często lubią sobie kapować bazy ludzie w mieście i wtedy jest taki wyścig szczurów. A tak można sobie na spokojnie pograć. Ten Grand Tank jaki jest wielki w ogóle. O! AMX Defender się pojawił. Ja nie wiem w ogóle, czy jest sens objeżdżać tą mapę dookoła. O Boże. Coś włączyłem. <laughs> Nie wiem, czy jest sens objeżdżać tą mapę dookoła. Czy może po prostu lepiej cofnąć się. Już teraz Emil został. Skody pewnie też zostały. O, coś jedzie. Jedzie Vickers. Pytanie, czy ja będę miał na niego bicie? No, tak trochę mam. Ale nie. Niestety, mogłem w sumie poczekać, bo teraz bardzo ładnie się pokazał. Ale wiecie, no nie wiedziałem, że mi się tak pokaże, więc strzelałem, póki go widziałem. Czy ja tu będę miał na niego bicie? A nie, nie, tu nie widać. Dobra, muszę jechać. Z jakiś przestrzał sobie znaleźć, bo jest lipa. Póki co jest lipa, żadnego strzału z damage'em. A już jest 2 minuty bitwy. Czasami <laughs> bitwa kończy się po 2 minutach. Tu akurat jakaś dłuższa się szykuje, bo był ten objazd dookoła mapki. Dobra, czy ja tego Emila... Mogłem w sumie hashem. Teraz żałuję z perspektywy czasu, że nie użyłem hasha, bo mogłem. Spróbuję w dolną płytę mu z hasha dać, bo chyba... O, albo w bok wieży. I cyk, 562 i ładujemy niecałe 10 sekund, więc taka trochę kobra, nie? Bo kobra ma podobne to uzbrojenie. Dobra, teraz muszę dać mu apekiem, bo był pod kątem, więc hash by raczej nie siadł. A teraz może spróbujmy hasha?
Oj, myślałem, że tam wejdzie. Tak specjalnie trochę wyżej celowałem, żeby nie było na traka, tylko właśnie na... O, Skoda po mnie jedzie. Oj, Tess. Ta Skoda to jest agresywna. Czy coś mi w bok daje? O Jezu, Defender. Ten AMX Defender, on jest taki bardzo upierdliwy. To jest dosyć upierdliwy czołg, muszę wam powiedzieć. Jeszcze dał mi. Jeszcze ten Defender wredny mi dał. Kurde, jakie to jest małe, upierdliwe gówno. I on tak będzie, on będzie jeździł i teraz mi pewnie, no właśnie. O nie, Estek. No niestety. Szkoda trochę, nie wiem co nasze chateki tu. Trochę chyba się zamotali. Ten Vickers objechał, Estek gdzieś objechał. No szkoda, szkoda. Dobra, poczekamy co oni tu jeszcze zdziałają, ale podejrzewam, że bitwy nie uda się wygrać niestety, ale może sobie zagram jeszcze jedną. Powiem wam, że no całkiem przyjemnie mi się gra tym Chiefem. Nie jest on jakiś super OP czy coś w tym stylu, ale jest taki spoko do grania, wiecie, taki normalny, nieprzesadzony, spoko czołg, którym jakoś nie wkurzacie się na to, że jest mega niecelny, przebija, ma te fajne hesze, więc taki przyjemny czołg, no tylko, że właśnie ciężko go niestety nabyć i to jest ta jego duża, jedyna wada. <laughs> Chyba Grand Tank zawija się już do garażu. Ten Defender był tu mega irytujący dla mnie. Najwięcej chyba mi HP to ten Defenderek zabrał cały. No i bitwa przegrana. Nie pamiętam ile zrobiłem damage'a, zaraz się dowiemy. I znowu koło trójki. To jest taki czołg, którym się robi, przynajmniej ja nim cały czas wbijam tą trójkę. No niestety drużynka znowu na minus. Zobaczymy. To jest już trzecia albo czwarta, chyba czwarta bitwa. I zobaczymy jak teraz... O, i rzuciło na dyszki. Rzuciło na dyszki i teraz taryfa ulgowa się, moi drodzy, skończyła. Teraz będzie trzeba się jeszcze bardziej postarać, żeby coś tu zrobić. Mają mocne hateki. No Super Conqueror mocny. Obiekt 752 bardzo wredny, trolujący czołg. 114 SP2 no ma mocne działo. Joch, mocny magazynek, w zależności który jeszcze posiada. Ale no Jest tu dużo groźnych maszyn, to na pewno, więc muszę się pilnować, muszę uważać i chyba pojadę na środek z moim STB-kiem, bo on też tam się z tego co widzę wybiera, tylko że ja mogę dostać na przejeździe, bo jestem dużo wolniejszy od niego, a oni mają dwa medy, które chyba na szczęście tu nie przyjechały. Co prawda mamy przewagę, bo oni mają medy 9 tier, mają E50 i Luisa, nie? A to są dziewiątki. My mamy STB-ka i co jest drugie? A nie widzę nawet. <laughs> Zaryzykuję tak trochę i przejadę sobie tą stroną, ale zebrał ten E50. Oni nie mają takich mocnych TD-ków typu Godzilla czy coś, więc wyjeżdżamy sobie i kończymy delikwenta, który przed chwilą zebrał potężnie od naszej Godzilli, która niestety już ginie, bo dostała spota. A szkoda. Muszę szybko podbić pod górkę i żeby mieć bicie na te czołgi, które będą wyjeżdżały, bo raczej będą wyjeżdżały, chociaż teraz się tym Minotaurem zatrzymał. Zatrzymali push. O, jedzie Louis, nie zdążyłem, bo tak szybko przejechał. Ale może tu mu dam, jak będzie dalej jechał. O, zatrzymali go. Dobrze, że nie strzeliłem z wyprzedzeniem, nie? Bo dostał gąskę i bym spudłował. Także dobrze, że tu trochę poczekałem, bo... O, chyba mnie ruszył tym STB-kiem. No, rozwaliło mi celownik, więc musiał gościu we mnie wjechać niestety. I mi zepsuć strzał, szkoda. Teraz akurat samo działo nie trafiło. I no, coś tu podjeżdża, super koń, jak mi tu podjedzie, to będzie trochę lipa, bo... No teraz to akurat strzeliłem w kamień, bo już nie widziałem go. Jak ten super koń tu podjedzie, to będzie mnie klepał po garnku i to nie będzie fajne. Ale ja chyba też go mogę klepać po garnku. Nie wiem, czy jakbym się nie przestawił na lewą, to nie byłoby lepiej, tylko że on może na tego STB-ka wtedy zjechać. Nie wiem, gdzie jest jeszcze ich... O, a, widzę, dobra, obiekta jest tam. Dobra, jakby ten STB mi teraz pomógł, to byłoby fajnie. Nie opłaca mi się wymieniać z tym super koniem, bo on ma no więcej HP. Ale też jak będę tak stał, ten gościu mógłby pikować z górki, no. Ale on nie myśli chyba. Niestety. O, może? Ale w sumie nie może pikować z górki, bo dostanie od kogoś bombę. No i teraz tak trochę lipa, bo stoję i nic nie robię. Co prawda ich super konia odciągam i on też nic nie robi, ale o! Postanowił zaatakować, niestety, no ale ten nasz STB tak nic od siebie nie daje. Nie wiem, czemu ten gościu mi nie pomaga. Nie rozumiem.
Nie rozumiem cię, gościu, no rusz dupę, naprawdę. Brawo, w końcu. Tylko że zginiesz. Nie wiem też, co nasz Progetto tam robi z tyłu. Też za bardzo tego nie czaję. Mógł dać pestkę w tego konia, ale nie zrobił tego. Dobra. Jest 2 na 2. Mam nadzieję, że przejadę tędy, bo ta wieża tak spadła niekorzystnie, ale dobra. Udało się przepchnąć. Jadę pomóc temu progowi, który mi nie pomógł. <laughs> Tak, fortuna kołem się toczy. O, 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 jedzie Joch. Ma to mocne działo na dwie pestki potężne. Więc trochę się go boję. Oddał strzał jeden. No on ma mnie w sumie na magazynek, więc jest dla mnie mega zagrożeniem. Pytanie, co będzie chciał Minotaur zrobić. Tu może schowam garnek, tylko niech on nie pikuje. Ty nie pikuj, ziomek, tylko się cofnij. No bez sensu robisz. No i patrzcie, on niepotrzebnie tam się pcha. Dobra, no teraz to ja muszę jechać. Tylko że ten gościu może mnie sklipować. Tak mu polosuję. O, odbił się, dobra, to już mnie nie porobi. To już mnie nie porobi, już nie przeładuje, prog go dobije. Najpewniej. Tak jest. Dobra, udało się na koniec wygrać. Także jest dobrze, jest dobrze. Na dziesiątkach udało się wygrać, no ale to nie była emocjonująca bitwa. Jestem jakby, no, zdaję sobie z tego sprawę, ale zdobyłem M-kę. <laughs> Zdobyłem M-kę za 3700. Może dlatego, że po prostu mało kto ten czołg posiada. Albo może dlatego, że jestem dobry. Kto wie? Tego się nigdy nie dowiemy. No dobra, w moich oczach, o, jakaś oferta. W moich oczach ten czołg jest po prostu fajny, ale tak jak mówię, poza zasięgiem. Także szkoda, szkoda, że w taki sposób, a nie inny, ale podejrzewam, że mam nadzieję, inaczej, mam nadzieję, że kiedyś on trafi do oferty normalnej w sklepie, bo jest godzien polecenia i naprawdę jest fajny. Także jakby się kiedyś pojawił w normalnej ofercie, to polecam, bo naprawdę jest fajny. No i co, w tym odcinku to już wszystko. Napiszcie, moi drodzy, co sądzicie o Chiefie, czy spotkaliście w bitwie, czy Odebraliście już swój jeden darmowy los i co wam wyleciało, pochwalcie się, jeżeli coś fajnego. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!